Witam wszystkich serdecznie na obiecanym odcinku, pierwszym odcinku z serii Minecraft Dzień Zagłady. Tak, fabularna seria w końcu. Ogólnie autor mapy to Pawcik. Na pewno dam też link w opisie do mapy. I co? No i zaczynam grę. Tak. Jeszcze są tekstury. A to co to jest? No, czyli jest fabuła. To, o, da się siedzieć na krzesłach, no. Czyli są modyfikacje też jakieś, bo tam nie patrzyłem. Jest nóż, jabłko. No. List od Franka 1. Cześć, to ja, twój przyjaciel Frank. Nie wiem, co się dzieje, ale gdy rano wstałem, usłyszałem jakieś krzyki na zewnątrz. Więc wyszedłem, aby to zobaczyć. Ale gdy to zobaczyłem, sam nie mogłem uwierzyć. Dobrze powiedziałem, uwierzyć. Własnym oczom. Ludzie po prostu się zjadali. Na początku myślałem, że to tylko jakiś zły sen, ale jednak po chwili wróciłem do domu, aby sprawdzić wiadomości w telewizji. Mówili, aby udać się do pobliskiego starego bunkra. Tam mają wszystko, co jest potrzebne, aby przeżyć. Gdy wyjdziesz z domu głównymi drzwiami, idź cały czas na wprost, a na pewno trafisz. Będę czekał na ciebie w bunkrze. Powodzenia, Frank. Przyjaciel Frank, tak. Zauważyłem, że te amerykańskie imiona są często właśnie w mapach. Że Frank, Mark, Michal. Jeszcze jeden list. List od Franka. Zostawiłem ci w drugiej skrzyni trochę zapasów. Nie jest ich dużo, ale wystarczy ci, aby dotrzeć do bunkra. Dobrze. Aha, to jest ten mod, co pokazywałem już wcześniej, Custom NPC. Is locked. Węgiel. Węgiel. Nie wiem, po co węgiel. O, klucz do skrzyni. A to do tamtej skrzyni na bank. Na bank. Papier. Ja zawsze biorę wszystko w takich mapach. O, tu jest crafting jakiś. Bo nie wiadomo, co się przyda. Wędka, serio. Po co mi wędka? To są... To już wychodzimy, tak? Frontowe drzwi.
Mhm. Aj, pochodnie sobie bym wziął. No to chyba są shadery. Może będą, więc takie niby oszukiwanie. Ale... O! Są. I już nie będę w ogóle nic takiego robił, po prostu żeby mieć pochodnię jakąś. Żeby było jaśniej. O, czyli to są główne... Tak, są tu, są. Są tu zombie, tak. Jak sama nazwa wskazuje na to. Co to? Ucho. Ja bym się śmiał, gdyby z zombiaka wypadło więcej uszu niż para. Czyli stąd na wprost. Fajnie, że nie zaczekał ten Frank, tylko sobie sam poszedł. To mógł zaczekać. No. A tam coś jest już. Co ten bunkier? Na bank to ten bunkier. Bo co innego mogłoby być tam wybudowanego, no. Coś tam jeszcze jest, jakaś taka wieżyczka. Satelitarna jakaś taka. Tak, wieżyczka satelitarna. Szkielet na koniu. O kurde. Aha. Nie ma to jak się fascynować szkieletami na koniu, kiedy ma się iść do bunkra, żeby uciec od apokalipsy. Tak. Teraz gdzie to było? To było przy tamtym drzewie gdzieś. Zauważcie, że pająki, krowy, kurczaki, tamte wszystkie, co mijałem. No krów to w sumie jeszcze nie widziałem. No patrzcie. Ciekawe, czy wypada zwykłe mięso, czy ten. Czy zgniłe. Szybko podnosić wszystko. Ja pójdę do tej... Ma ten zenchantowany miecz. To będę próbował go jakoś zaciągnąć i zabić. To może ten miecz wypadnie. Ale ja chcę się już dostać do miejsca, do którego miałem iść, czyli do bunkra. Tak, to jest bunkier? Nie, tam powinien być.
Chłopie, to żyjesz? Chyba nie żyje. Są jakieś... O, te zgniłe znaczy nieupieczone mięso ziemniaczki, super. Stara strzykawka. Punkt badań. A to ja tu nie wchodzę. Punkt przyjęć. Karta do bunkru. Karta do badania. A nie można otworzyć. I notatka Josepa. Notatka Josepa. Zostałem przydzielony na jakiś czas do wieży, aby przyjmować ludzi do badań, zanim wpuścimy ich do bunkra. Ludzie panikują, czasami robi się tutaj zamieszanie, ale staramy się nad tym zapanować, jak tylko możemy. Jutro, niedługo kończymy tutaj naszą robotę, ponieważ została już tylko garstka osób do przebadania. Za około godzinę wszyscy będziemy w bunkrze. Coś im tu chyba nie pykło. To już jest dzień. Czemu się nie palą zombie? Karta magnetyczna. Ja nie wiem, czy na survivalu nie miałem tu kraść. O kurde. O kurde. Ja się schowam w tym domku. Tak. Bo ja tu za chwilę zginę inaczej. Muszę coś zjeść. No na bank to trzeba było na survivalu, bo nie widzę innej opcji. Dobra, idę już. Do widzenia panowie, ja idę do bunkra, mam kartę. I ciekawe, czy to teraz zadziała. Tak, zadziałało. Czyli trzeba tu na survivalu być. To co to jest? Chyba się nie wchodzić pojedynczo. Tu jest jakieś...
Pomieszczenie kontrolne. Tu nic nie... A, żegnam pana. Niestety pan sobie się przekontrolował już nawet za dobrze. Się tu zamknę, żeby było bezpieczniej. Coś. Uj. No, może takie coś być na przykład. Tu nic nie ma. A te szafki to są te dropery. A czemu tego nie mogę otworzyć? Ten mogę, a tego nie. Notatka Edwarda. Usz. Zegar, nie wiem po co. No. Notatka Edwarda 1. Notatka Edwarda. Jestem już w bunkrze. Niedługo powinna dotrzeć tu moja siostra. Mam nadzieję tylko, że będzie cała i zdrowa. Edward Scott. Znaczy, nie chcę podpisywać. Notatka Edwarda. Nie chciałem nikomu o tym mówić, ale podczas podróży do tego miejsca zjadłem trochę z niego mięsa. Nie mogłem już wytrzymać z głodu. Znajomy pomógł mi się przedostać bez badań do środka. Dopiska. Mam gorączkę i wszystko mnie boli. Czyżby jednak wdała się infekcja? Oby nie. Mam nadzieję tylko, że wojskowi nic nie zauważą. No, to fajnie. Jest tu gdzieś Frank? Jest. Jabłko. Notatka Jacoba, klucz. Tu nic nie ma. Notatka Franka i mięso. I nic. To Frank. Jak to jeden już było przecież. A nie, list. To jestem już w bunkrze z resztą ludzi. Mamy tutaj prąd, wodę, żywność, miejsce do spania, a co najważniejsze, jesteśmy tutaj bezpieczni od tych szwendaczy. Jakiś szwendacz. Sam bunkier może i nie jest w dobrym stanie, ale na pewno wiele wytrzyma. Dodatkowo jest tutaj uzbrojone wojsko, więc nic nam chyba nie grozi. Frank. No przez takiego pewnego Edwarda to już tak. Notatka Jacoba. Jestem już przy bunkrze. Znaczy w bunkrze. Ale zabronili tutaj wnosić jakąkolwiek broń. Każdą broń, którą znaleźliby u nas, idzie od razu na dół do magazynu pod klucz. Niby obiecali, że oddadzą ją przy wyjściu, ale ja im nie ufam. Dlatego schowałem swój pistolet razem z amunicją w okolicach bunkra. Nawet jeśli ktoś znalazłby tę skrzynię, to i tak nie ma do niej klucza. No a ja mam.
Żyjesz przecież. Oj, zablokowane drzwi. Mam siekierę przecież, no tak. Jestem przygotowany na wszystko. O, akut. Nie wiem, czy powinienem crafting tworzyć, ale... Magazyn. Jak tu są zamknięte drzwi, to tam nie będę wchodzić. O, panie dowódco, miał pan złotego Glocka. Tak. Uuu. Dobrze. To zaczynamy czytać. Notatka Johna Kegana. Wraz z moim oddziałem zostałem wysłany tutaj przez dowódcę wojska stacjonującego w laboratorium. Kazano nam utworzyć tutaj bliższy punkt schronienia. Dla ludzi do laboratorium jest daleka droga, a musimy ochronić jak najwięcej osób. Ja jako kapitan mam być dowódcą tego bunkra. Mu też coś nie pykło. Notatka Johna Kegana. Jest to stary bunkier przedwojenny, lecz zostało tu jeszcze kilka rzeczy, takie jak stare materace i łóżka oraz inne przedmioty, resztę zagospodarujemy sami. Szczególnie musimy zaopatrzyć się w jakiś punkt medyczny, mamy ze sobą lekarza, więc w razie czego będziemy mogli pomóc rannym. Druga część. Znaczy trzecia już. Notatka Johna Kegana. Nie możemy przyjmować od razu ludzi do bunkra, najpierw muszą przejść badania w wieży obok, czy nie są zainfekowani. Jeśli zaraza wdałaby się tutaj, będzie po nas. Dla bezpieczeństwa innych nie możemy tak ryzykować. John Kegan. No, coś. Niestety wam nie poszło po waszej myśli. Ktoś musiał przedostać się do bunkra bez badań, po prostu wślizgnął się tutaj, naraził na niebezpieczeństwo nas wszystkich. Czas się stąd wynosić, gdy próbowałem ratować innych sam, zostałem zainfekowany. Nie ma dla mnie już ratunku, moja służba kończy się tutaj. John Kegan. Czasem tak bywa niestety. Coś się tu zasypało. Uhu. Jeszcze jakaś łopata, miecz.
Łopata i butelka. No, a trzeba jeszcze iść do magazynu zobaczyć, co tam jest. Zupa to odłożę. Crafting może się przyda. Nie wiem po co. Zgniłe mięso odłożę, to wezmę. I myślę, że te wszystkie notatki już się nie przydadzą. Jest to i list od Franka 3. Czy to też się już nie przyda? Mogę już sam farmę jakoś ten zrobić. Nie wiem, czemu nikt na to nie wpadł. O, kilof. Tak słabo. A, bo to są zepsute ziemniaki. No. To czas czytać. To znowu ja, Franek. Znaczy Frank. Pewnie zdziwiłeś się, gdy tutaj weszłeś. Ktoś z górnego poziomu wniósł do bunkra infekcję. Sam się zdziwiłem, skoro wszyscy przed wejściem do środka musieli przejść badania. Ale nie czas, żeby o tym myśleć. Musimy wynosić się stąd czym prędzej. Kazali iść nam do laboratorium. Może znajdzie się również miejsce dla nas. Będę zaznaczał dla ciebie drogę drewnianymi słupkami, abyś za mną mógł iść. Dla naszego dowódcy Johna nie udało się przeżyć. Co? Dla naszego dowódcy Johna nie udało się przeżyć? Naszemu dowódcy Johnowi. Dlatego poprosiłem ludzi, aby zostawili trochę zapasów dla ciebie. Mhm. Punkt medyczny. Ha, ciasto. Ta skrzynka zamknięta, to coś... A, witam. I sypialnia 3. Ciekawe, jak wygląda ich walka. Walka. No, jak wyglądało wejście infekcji do bunkra. Ale jakiś ktoś mówił, że gdzieś jest ukryta broń. Ja szukam czegoś.
Ups. No nie gadajcie. No, nie powiem, ta gra jest ciężka. Po prostu, ta gra jest ciężka. Tych zombie tu jest multum. A włas był... Gdzie był włas? Ja tu zginę, zanim dotrę do włazu. Gdzieś przy wodzie. O, tu, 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 tu. O ile się moby nie pojawi, nie znikają w dzień, no tak, w dzień, to nie będą się pojawiać. Więc zaczekam na dzień chyba. Chociaż nie wiem, czy się opłaca czekać wokół. Klucz Jacoba. Tak, widziałem tego pająka. Coś tu jest. <gasps> To. No, w końcu. A i jest taki myk, że jak się robi tak, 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 to się nie przyda. Jajko też się nie przyda. To też, to.
To teraz już tego w życiu nie otworzę. A ja mam iść za słupami. I powiem wam tak. W kolejnym odcinku pójdę już za tymi słupami. Nawet wiedźma jest. W kolejnym odcinku pójdziemy za słupami, za Frankiem. Na dzisiaj to już będzie tyle. Znaleźliśmy broń. Schron, jest apokalipsa na świecie. Cześć.